Śpiewał Rote meinen kurwi kleszczen, na was są same skargen, warum wy nie mówicie guten Morgen do innych teachers? Eliza obsrana waliza? Mi tam też nikt dzień dobry nie mówi. Entschuldigung, a kim ty jesteś w tej szkole? Nikim, zatwardzona Ewelona, kiedy twoja mama zamierza przyjść na wywiadówkę? Ona na pewno nie pójdzie z panią na żadną wódkę. Uuu, Martynka, skocz mi do meblowego po leki uspokajające. Proszę bardzo, frekwencja klasy dwadzieścia jeden przecinek trzydzieści siedem procent. To jest totalna patologia. Pani Frau, ja mam usprawiedliwienie. Magdalena Sracz, ciebie dwa tygodnie nie było w szkole z powodu biegunki? Tobie ktoś berłem przywalił? Ja w trzydziestym dziewiątym to z biegunką przebiegłam maraton i wygrałam brązowy medal. Laura obsra dinozaura i Jessica głośno sika. Pani Barbara Oblodzisz się skarżyła, że wy tak głośno rozmawiacie na lekcjach. O czym wy tak dyskutiren? Ale my nie rozmawiamy. Tak, tak, wy nie rozmawiacie, a ja grałam w Shreku. No chyba ogra. Wzrok to ja straciłam od dynamitu w trzydziestym dziewiątym, ale słuch to mam ostry, że można cebulę kroić, to jest bezczelność. Jeszcze jakieś problemiren macie? Bo jak nie, to robimy lekcję Deutschland. Boże. A jak nie jesteś kiblem w tej kasę, to dajesz tutaj.